Każdego dnia czujemy to wsparcie. Nie zawsze są to środki finansowe, ale zawsze jest to porada, konsultacja, dobre słowo i ta przychylność, która jest niezwykle ważna. To jest kluczyk do szczęścia, do szczęścia dla wielu. Nasi pacjenci, którzy przyjeżdżają z różnych miejscowości i z różnych części Polski, mają swoje marzenia i my każdego dnia chcemy spełniać te marzenia. I o ile większość chciałaby tutaj spędzić czas w zieleni, są tacy, którzy od wielu lat albo nigdy na przykład nie byli nad morzem. I ich marzeniem jest postawić stopę na piasku albo po prostu zobaczyć fale, które gdzieś na tej wodzie się pojawiają. I dzisiaj, kiedy mamy taki nowoczesny, dopiero który zszedł samochód z taśmy produkcyjnej, jesteśmy gotowi dzięki zaangażowanym pracownikom, ale też i wolontariuszom spełniać te marzenia. Sprzęt bezpieczny, bo jak widzieliście Państwo, też poświęcony, będzie prowadził nas szczęśliwie przez drogi, jeszcze pewnie dziś do końca nie wiemy nawet jakie, ale oby to były szczęśliwe i oby zamieniały życie ciężko chorych w chwile szczęścia, nawet jeśli mają to być ostatnie chwile szczęścia.
To oczywiście ogromna zasługa właśnie Puckiego Hospicjum, które no, miało taką potrzebę, a że jest organizacją pozarządową, a dla takich są przygotowane też środki pochodzące z Państwowego Funduszu Rehabilitacji Osób Niepełnosprawnych, zwróciło się do nas, do starostwa właśnie o pomoc, o przygotowanie wniosku, o załatwienie spraw formalnych. No i tak się, że tak powiem, ta współpraca przy zakupie tego samochodu nawiązała, że dzisiaj mamy ten efekt końcowy, że ten samochód już może dzisiaj w pełni służyć dla naszego hospicjum.